Wyznacz granicę ciągu. Ciąg jest określony wzorem i należy wyznaczyć jego granice. To kolokwialnie mówiąc, tutaj trzeba pozbyć się najpierw tych trzech kropek, czyli zamienić coś zrobić tym mianownikiem. 3 plus 6 plus 9 plus 3n, dodawanie, czyli suma. Wyrazy są co 3, każdy następny jest o 3 większy, czyli jest to ciąg arytmetyczny, czyli muszę wyznaczyć sumę ciągu arytmetycznego i ten wzór podstawić do mianownika. Wyraz pierwszy plus wyraz ostatni przez 2 razy liczba wyrazów. No i tak, pierwszy wyraz to jest 3, ostatni wyraz to jest 3n przez 2 razy liczba wyrazów. Tych wyrazów jest n, ale gdyby ktoś miał wątpliwości, to korzystając ze wzoru ogólnego an równa się a1 plus n minus 1 razy r, można wyznaczyć. Ostatni wyraz jest 3n, pierwszy wyraz jest 3, liczba wyrazów jest x, odjąć 1 razy różnica jest 3. Każdy następny wyraz jest o 3 większy. I dzieląc przez 3, n jest równe 1 plus x minus 1, jedynki się redukują, czyli x jest równe n. Liczba wyrazów jest n. Czyli to jest 3 drugie n dodać 3 drugie n kwadrat. No i to podstawiam do tego ułamka. Granica przy n dążącym do nieskończoności 2n odjąć 4, 5 odjąć 3n przez 3 drugie n dodać 3 drugie n kwadrat. Największa potęga w mianowniku to jest kwadrat, czyli <clears throat> wyłączam n kwadrat przed nawias albo dzielę przez n kwadrat. Tutaj wyłączę, czyli zostanie 3 drugie przez n, dodać 3 drugie, a w liczniku też wyłączę n kwadrat, z tym, że z jednego nawiasu wyłączę n i z drugiego nawiasu wyłączę n, czyli w sumie wyłączam n razy n, czyli n kwadrat. To jest 1 odjąć 4 przez n, 5 przez n odjąć 3. No i tak, 4 przez n dąży do 0, 5 przez n dąży do 0, 3 drugie przez n dąży do 0, n kwadrat się skraca i zostało 2 razy 1 razy minus 3 przez 3 drugie, czyli minus 6 razy 2 trzecie, 3 i 6 mogę skrócić, czyli minus 4. Czyli jest to odpowiedź B.